Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czym właściwie jest świadomość? W tej chwili twój mózg przetwarza miliony informacji, kolory, dźwięki, myśli, wspomnienia, ale czym tak naprawdę jest to ja, które wszystko obserwuję? Może ci się wydawać, że wiesz, czym jest świadomość, ale im bardziej się w to zagłębiamy, tym sprawa staje się dziwniejsza. Spójrz na to jabłko. Możemy powiedzieć, że jest czerwone. Ale kolor to jedynie sposób, w jaki nasz mózg interpretuje fale świetlne o określonej długości. A co ze smakiem? Kiedy mówimy, że jabłko jest słodkie, to tak naprawdę nasz mózg interpretuje reakcje chemiczne zachodzące w kubkach smakowych. To samo dotyczy zapachu. Cząsteczki unoszące się w powietrzu same w sobie nie pachną. To nasz umysł przypisuje im określone doznania. Nawet dźwięki nie istnieją w tej samej formie poza naszym umysłem. To jedynie fale ciśnienia w powietrzu, które dopiero po przetworzeniu przez nasz mózg stają się czymś, co odbieramy jako dźwięk. W rzeczywistości poza naszym umysłem istnieją jedynie surowe informacje, które dopiero nasz mózg zamienia w barwy, smaki, zapachy i dźwięki. Łatwo to dostrzec, porównując sposób, w jaki różne gatunki postrzegają świat. Muchy widzą w ultrafiolecie, psy dostrzegają mniej barw niż ludzie, a ryby mogą rejestrować światło polarne. Każdy organizm ma swój własny filtr rzeczywistości, bo nie da się widzieć świata takim, jaki jest naprawdę, bez żadnego rodzaju interpretacji. W neurologii potrafimy powiązać określone doznania z aktywnością konkretnych obszarów mózgu. Wiemy, co się dzieje w mózgu, kiedy czujesz smak, widzisz kolor, słyszysz dźwięk. Możemy nawet przewidzieć, co zobaczysz albo usłyszysz, patrząc tylko na obraz twojej aktywności mózgu. Ale to wciąż nie odpowiada na najważniejsze pytanie. Dlaczego w ogóle coś czujesz? Dlaczego te impulsy elektryczne i reakcje chemiczne zamieniają się w coś tak subiektywnego jak ból, radość albo zapach kawy? To jest właśnie tak zwany twardy problem świadomości, czyli wyjaśnienie, skąd bierze się subiektywne wewnętrzne doświadczenie. Dlaczego nie jesteśmy tylko biologicznymi maszynami, które działają, reagują, ale niczego nie czują? Dałoby się stworzyć robota, który działałby dokładnie tak samo jak człowiek. Uczyłby się, mówił, poruszał, ale nie miałby żadnych doznań. Byłby pusty w środku. A jednak my czujemy i nie wiemy dlaczego.
W 1983 roku Benjamin Libet przeprowadził eksperyment, który do dziś podważa nasze wyobrażenie o wolnej woli. Poprosił uczestników, żeby wykonali bardzo prosty ruch. Poruszyli palcem w dowolnym momencie. Mieli też zapamiętać moment, w którym świadomie podjęli decyzję o tym ruchu. Jednocześnie EEG mierzyło aktywność ich mózgu. Okazało się, że gotowość do ruchu pojawiła się, zanim dana osoba świadomie zdecydowała, że to zrobi. Czyli mózg zaczął działać wcześniej, niż ty sam miałeś wrażenie, że podjąłeś decyzję. To trochę tak, jakbyś dowiadywał się o własnej decyzji po fakcie. To zmienia wszystko, bo jeśli świadomość nie jest pierwsza, to co tak naprawdę decyduje? Im dłużej patrzymy na to, jak działa świadomość, tym bardziej zaczyna to przypominać coś znajomego, coś, co sami próbujemy stworzyć. Chodzi mi o sztuczną inteligencję. Ta, którą mamy dziś, nie jest jeszcze świadoma, to wciąż tylko algorytmy, ale już teraz potrafi tworzyć pozory świadomości. Weźmy AI, która gra w gry. Żeby dobrze sobie radziła, musi rozumieć, co prowadzi do sukcesu, a co do porażki. Potrzebuje punktów nagrody i punktów kary. To bardzo pasuje mi do opisu życia. W naszym przypadku nagrodą może być dopamina, a karą ból. Przyjemność w czasach jaskiniowców oznaczała przetrwanie. Dziś niekoniecznie, ale system został. Dlatego mózg nagradza cię, gdy oglądasz filmy na YouTube. Nasza świadomość również działa według wbudowanych reguł. Od urodzenia boimy się śmierci, ognia czy wysokości. Innych rzeczy uczymy się z doświadczenia. Wygląda to tak, jakbyśmy mieli zapisany gdzieś jakiś kod. I w pewnym sensie tak jest. Tym kodem jest nasze DNA. Bez niego organizm nawet nie wiedziałby, co ma robić. Jesteśmy czymś pomiędzy kodem a doznaniem. Tak jak w grze gracz widzi grafikę, dźwięki, ruch, ale pod spodem działa ogromny kod, którego nie widać. My jesteśmy właśnie tym efektem końcowym, graficznym interfejsem czegoś znacznie bardziej złożonego. Świadomość to nie cały system, to raczej jego powierzchnia. Więc jeśli my jesteśmy świadomi, bo nasz mózg zbudowany z atomów osiągnął odpowiedni poziom złożoności, to co stoi na przeszkodzie, żeby zbudować coś takiego samego, tylko że sztucznie? Bo w końcu jaka kombinacja pierwiastków złożona w odpowiedni sposób daje w efekcie samoświadomość? Jeśli nasza świadomość powstaje z materii, to w teorii nic nie stoi na przeszkodzie, by dało się ją odtworzyć. Wystarczy tylko odpowiednia kombinacja pierwiastków, odpowiedni kształt, odpowiednie połączenia. Dlaczego jeszcze nikt jej nie znalazł? Niektórzy naukowcy sugerują, że to kwestia złożoności. Według teorii emergencji, jeśli jakiś system osiągnie wystarczająco skomplikowaną strukturę, mogą zacząć pojawiać się tak zwane właściwości emergentne. Rzeczy, które nie istnieją w żadnym z elementów osobno, ale pojawiają się, gdy te elementy zaczynają współdziałać. I właśnie jedną z takich właściwości może być świadomość.
Chciałem jeszcze powiedzieć o tym, że świadomość jest zmienna. Raz ją mamy, raz nie. I niekoniecznie twoja świadomość ma jeden początek i koniec. Kiedy idziesz spać, twoja świadomość wyłącza się na 8 godzin. Przynajmniej na tyle powinna. Ale ty doświadczasz tylko tych świadomych momentów. To tak jakbyś umarł, tylko że potem się budzisz. Śmierć różni się tylko tym, że już się nie obudzisz. To trudne do wyobrażenia, brak świadomości na wieczność. Ale z jakiegoś powodu potrafimy sobie wyobrazić brak świadomości na jakiś czas. Może być nawet nieskończenie długi, a mimo to umysł jakoś to ogarnia. Dzieje się tak dlatego, że zaśnięcie to dla ciebie żaden koniec. Po nim znów jesteś, kontynuujesz swoje życie. Ale śmierć to brak kontynuacji. Nie zrobisz już tego, co zawsze chciałeś zrobić. Nie powiesz tego, czego nie zdążyłeś powiedzieć. Nie pozwól, żeby to się stało. Wykorzystaj każdą chwilę, bo tak naprawdę nie wiesz, ile ich jeszcze zostało. Okej, to mój pierwszy film. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No i to tyle w sumie. Będę robił jakieś różne rzeczy.